Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bonzi. Dzisiaj Was zapraszam do gry United Eleven. Potwieramy sobie paczki. Obecnie jestem w trzeciej lidze. No i tak prezentuje się mój skład. Mam ogólnie ligę holenderską. Praktycznie sami piłkarze z Holandii. <clears throat> Dobra, może to w sklepie coś zmieni, te paczki wszystkie, bo to już mnie też denerwuje, bo jestem praktycznie na ostatnim miejscu w lidze, a chciałem przejść do drugiej, nie? Więc zaczynamy. Fernandez. O, Wasilewski. Polski akcent. W tym odcinku nawet. Jakaś złota, chociaż jedna mi się przydała. Lindegaard. Regini. Mane. Toni. Pereira. No nic. Dzisiaj nie leci nic. O, Holender. No jest, już była złota. David Silva i już mi tu minął. Gomez, zamknij to. Dwóch se kupimy zwykłych. A co? Zaszalejemy. Pack opening za sto osiemdziesiąt k. Obecnie to był mój największy pack opening na moim kanale. Dobra, lecimy do składu. Co my tu mamy ciekawego? Nic ciekawego nie mamy. Toni, Pereira, Mane, Lindegaard, Roy, Gomez, o, Wasilewski, polski akcent. Nie wiem, czy coś zobaczę tylko. On nie będzie miał zgrania z Kongolo. Niestety. Ale ogólnie... Nie no, pack opening był moim zdaniem nieudany. Nie trafiłem żadnej złotej karty. A myślałem, że coś trafię. Ale niestety nie. Nic się nie udało zrobić z tym. No i cóż. Dzięki wszystkim za oglądanie mojego pack openingu. Drugiego na tym moim kanale, bo pierwszy był za sto k, ten jest za sto, ten był za sto osiemdziesiąt k. No co, no to w takim razie subskrybujcie, oglądajcie, lajkujcie mój kanał, komentujcie. Negatywne komentarze są dla mnie w chuj motywujące, jakby co. Także miłego dnia, cześć.